Wbrew powszechnym przekonaniom, introwertyk to nie ktoś nieśmiały, wycofany czy mniej pewny siebie. W rzeczywistości wiele osób o spokojnym, refleksyjnym usposobieniu ma niezwykle silny charakter, ogromną odporność psychiczną i wewnętrzną stabilność, której inni mogą im tylko zazdrościć. Dzisiaj poznasz 10 oznak, że jesteś właśnie takim introwertykiem, cichym, ale wyjątkowo silnym. Pierwsza. Nie potrzebujesz ciągłej uwagi ani aprobaty innych. Osoby o mocnym charakterze nie szukają potwierdzenia swojej wartości w oczach innych. Nie musisz być w centrum uwagi. Nie musisz głośno mówić o swoich sukcesach. Twoja siła polega na tym, że wiesz, kim jesteś i nie potrzebujesz, by świat to potwierdził. Taka postawa daje ci stabilność. Niełatwo zachwiać twoim poczuciem własnej wartości, a opinie innych mają dla ciebie znaczenie tylko wtedy, gdy są mądre i konstruktywne. 2. Twoje decyzje są przemyślane, a nie impulsywne. Introwertyk o mocnym charakterze nie działa pod presją impulsu. Zanim coś powiesz lub zrobisz, zastanawiasz się, analizujesz, patrzysz na sytuację z wielu perspektyw. To nie brak odwagi, to siła odpowiedzialnego myślenia, która chroni cię przed wieloma błędami, konfliktami i niepotrzebnymi dramatami. Ta zdolność do refleksji sprawia, że podejmujesz trafne, świadome decyzje. 3. Potrafisz być sam, ale nie czujesz się samotny. Dla wielu ludzi cisza jest trudna. Dla ciebie jest przestrzenią do regeneracji, ładowania baterii, a nawet kreatywności. Twoja zdolność do bycia ze sobą, bez poczucia pustki, świadczy o ogromnej sile psychicznej. To nie ucieczka od świata, tylko umiejętność życia w równowadze, gdzie samotność nie jest zagrożeniem, lecz naturalnym elementem twojego funkcjonowania. 4. Uważnie dobierasz ludzi, którym naprawdę ufasz. Masz świadomość, że energia jest cenna, a relacje wymagają inwestycji czasu i emocji. Nie otwierasz się przed każdym, nie wpuszczasz byle kogo do swojego świata. Twoja selektywność nie wynika z zamknięcia, ale z dojrzałości i mądrości. Silni introwertycy wiedzą, że lepsze są 3 autentyczne relacje niż 20 powierzchownych. 5. Masz naturalną odporność na manipulację. Twoja obserwacja, refleksyjność i intuicja tworzą potężne narzędzie ochronne. Zauważasz niespójności, sztuczność, nieszczerość, nawet wtedy, gdy inni ich nie widzą. Potrafisz rozpoznać manipulacje, bo czytasz ludzi głębiej, uważniej i z większą świadomością.
Trudno cię oszukać, a jeszcze trudniej wciągnąć w toksyczne schematy. 6. Jesteś spokojny, ale nie słaby. Twoja siła nie musi być głośna, by była zauważalna. Kiedy inni wybuchają, tracą panowanie nad sobą. Działają pod wpływem emocji. Ty potrafisz zachować opanowanie. To właśnie spokój jest twoją przewagą. Cisza, którą przynosisz, tworzy poczucie stabilności i wpływa na otoczenie silniej niż krzyk czy agresja. 7. Potrafisz słuchać w sposób, który daje ludziom poczucie zrozumienia. Dla wielu osób rozmowa to czekanie na swoją kolej do mówienia. Dla ciebie to przestrzeń do wsłuchania się w drugiego człowieka. Twoja uważność sprawia, że ludzie otwierają się przy tobie, czują się zauważeni i traktowani poważnie. Prawdziwe słuchanie jest rzadką umiejętnością, a ty posiadasz ją naturalnie. 8. Nie boisz się stawiać granic. Choć możesz wydawać się spokojny, twoje granice są bardzo wyraźne. Gdy coś przekracza twój komfort, mówisz nie, stanowczo, ale bez agresji. To pokazuje nie tylko siłę, ale również wysoką świadomość siebie. Umiesz chronić swoją energię i nie pozwalasz, by inni ją nadużywali. 9. Widzisz więcej, bo głębiej analizujesz. Kiedy inni biorą rzeczy za pewnik, ty zadajesz pytania. Dlaczego? Po co? Co się za tym kryje? Twoje myśli sięgają dalej i głębiej. Dlatego dostrzegasz niuanse, emocje, sprzeczności, intencje. To sprawia, że twoje opinie są trafne, a twoje decyzje mądrzejsze i bardziej świadome. 10. Twoja siła pochodzi z wewnątrz, a nie z zewnętrznego świata. Nie budujesz poczucia wartości na statusie, popularności, pochwałach czy wizerunku. Twoja siła jest cicha, stabilna i wynika z tego, kim naprawdę jesteś. To dlatego tak trudno cię złamać. Ludzie często mylą twoją spokojniejszą naturę ze słabością, nie widząc, że pod tą ciszą kryje się niezwykle odporny, samoświadomy i silny charakter. Jeśli odnajdujesz w sobie te cechy, pamiętaj, jesteś introwertykiem, ale nie cichą osobą w tle. Jesteś kimś, kto ma ogromną wewnętrzną siłę. Siłę, której nie trzeba udowadniać na zewnątrz, bo widać ją w twoich decyzjach, zachowaniu i tym, jak radzisz sobie ze światem. Polub film, jeśli ci się spodobał, i zostaw komentarz, co o nim myślisz.